Państwo X w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zaciągnęli kredyt na kwotę siedemset pięć tysięcy złotych, co stanowiło dziewięćdziesiąt procent ceny transakcyjnej zakupu domu jednorodzinnego. Zdecydowani byli na oprocentowanie okresowo stałe. Ofertę, jaką otrzymali od banku, to osiem pięćdziesiąt jeden w skali roku na pięć lat oprocentowanie okresowo stałe, okres kredytowania trzydzieści lat. Przy tym okresie kredytowania koszt odsetkowy na dzień decyzji kredytowej wynosił milion trzysta sześćdziesiąt tysięcy. Ważne! Wartość kupowanej przez Państwa X nieruchomości była już większa w dniu zakupu. Niemniej jednak stan prawny nieruchomości powodował, że sprzedający chciał jak najszybciej się jej pozbyć, a tylko jeden bank gotowy był udzielić finansowania państwu X. Jest maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niektóre banki oferują stopy procentowe niższe przy oprocentowaniu okresowo stałym niż rok temu o tej samej porze. Państwo X decydują się refinansować swój kredyt do innego banku, otrzymując ofertę siedem siedemdziesiąt w skali roku z oprocentowaniem okresowo stałym na pięć lat. Obecne ich zobowiązanie wynosi siedemset dwa tysiące pięćset złotych. Stając przy okresie kredytowania dwudziestu dziewięciu lat, który pozostał im do spłaty kredytu hipotecznego, zmniejszają sobie ratę kredytu o pięćset złotych, a koszt odsetkowy w całym dwudziestodziewięcioletnim okresie kredytowania zmniejszają o sto osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Decydując się na ratę, którą płacili w pierwotnym banku, skracają sobie okres kredytowania o siedem lat, a koszt odsetkowy przy dwudziestodwuletnim okresie kredytowania zmniejszają o pięćset trzydzieści tysięcy.